Chcesz zadbać o własny rozwój, a tym samym osiągnąć sukces w biznesie? Chcesz, aby Twoje umiejętności interpersonalne pomogły Ci uzyskać jeszcze lepsze relacje z klientami? Szkolenia zorganizowane przez Stowarzyszenie Florystów Polskich pomogą Ci osiągnąć zamierzony cel. Osoby, które wzięły udział w szkoleniu z technik sprzedaży przeprowadzonym przez trenerkę Patrycję Korpacką, wiedzę, którą pozyskały, na pewno zastosują w praktyce.
Dużo ciekawych rzeczy pani Patrycja, która nam tutaj prowadzi te szkolenie, przekazuje, przekazuje różne techniki, różne kruczki, którymi możemy w naszych biznesach jakoś tam poprawić swój biznes. Także nasze relacje z pracownikami mogą się poprawić i powinny, jeżeli to zastosujemy w życie.
Pani Patrycja bardzo mm, dobrze nam potrafiła przekazać wszystkie te mm, tematy i te techniki, które rzeczywiście będą u nas w kwiaciarniach wykorzystywane.
Dzięki temu, że poznajemy nowe metody sprzedaży, myślę, że dzięki temu zwiększymy nasze przychody w naszych kwiaciarniach.
Stowarzyszenie Florystów Polskich dba, aby dobór trenerów był jak najlepszy. Patrycja Korpacka to certyfikowany coach, trener biznesu i psycholog.
Bardzo cieszę się, że w ogóle miałam taką możliwość spotkania się z tak doświadczoną grupą, ponieważ mogliśmy popracować wspólnie nad takim już dużym materiałem. Dzisiaj głównie skoncentrowaliśmy się na tych aspektach psychologicznych sprzedaży, na mowie ciała, na komunikacji z klientem, na budowaniu takich też innowacyjnych technik, innowacyjnych narzędzi. W związku z tym, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, już nie jest ważny produkt, cena to już nie jest produkt, ale teraz cena to jest produkt plus sposób jego podania. No i my na tym się koncentrujemy, bo tak naprawdę walka ceną w tym czasie już nie ma absolutnie racji bytu. Koncentrujemy się w tym momencie głównie na tych psychologicznych aspektach i co możemy zrobić, żeby do siebie jak najwięcej klientów przyciągnąć, nowych klientów pozyskać, no i pracować nad tymi kluczowymi oczywiście.
Informacji o szkoleniach szukaj na stronach internetowych Stowarzyszenia Florystów Polskich. Wśród propozycji będą między innymi kolejne spotkania z Patrycją Korpacką, szkolenie z zakresu florystyki w przedszkolach prowadzone przez Mariolę Miklaszewską i Agnieszkę Mitko-Kominek, szkolenie biznesowe A B C Kalkulacji prowadzone przez Hannę Petrykowską-Rolbiecką, wiedzę z zakresu roślin ozdobnych będzie można pozyskać podczas szkolenia z Piotrem Salachną. Natomiast tajemnicę emisji głosu i autoprezentacji przedstawi dziennikarz, prezenter telewizyjny Adam Giza. Do zobaczenia!